Wtedy podobne będzie Królestwo Niebieskie do dziesięciu panien, które wzięły swoje lampy i wyszły na spotkanie Pana Młodego. Pięć z nich było nierozsądnych, a pięć roztropnych. Nierozsądne wzięły lampy, ale nie wzięły z sobą oliwy. Roztropne zaś razem z lampami zabrały również oliwę w swoich naczyniach. Gdy się Pan Młody opóźniał, senność ogarnęła wszystkie i posnęły. Lecz o północy rozległo się wołanie: oto Pan Młody idzie. Wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłyby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Gdy one szły kupić, nadszedł Pan Młody. Te, które były gotowe, weszły z nim na ucztę weselną. I drzwi zamknięto. Nadchodzą w końcu pozostałe panny, prosząc: Panie, Panie, otwórz nam. Lecz on odpowiedział: zaprawdę powiadam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny.
Podczas tego rozważania poczułam nadzieję i chęć do tego, aby mieć zawsze tyle oliwy, a tą oliwą jest Słowo Boże, żeby nigdy mi jej nie zabrakło, żeby w moim sercu zawsze świeciło światło, światło, które będzie mi wskazywać drogę do Boga, Jego miłości i do drzwi, które będą dla mnie stały otworem, kiedy przyjdzie mój czas. Dlatego tak często brzmią w moim sercu słowa: czuwajcie, bo nie znacie dnia ani godziny. Z jakimi pannami ja się utożsamiam? Czy jestem nierozsądna, czy może roztropna? Chciałabym i staram się być jak te roztropne, ale myślę, że zdarza mi się być nierozsądną. Ponieważ modlę się, ale czy moja modlitwa zawsze wychodzi z serca, czy może jest rytuałem tak zwanym klepaniem? A przecież powinnam być zawsze gotowa na przyjście Pana. Powinna mieć zawsze otwarte serce na to, co chce mi powiedzieć. Ale czy ja Go słucham? Czy jest tak, że modlę się, kiedy mam zapaloną lampę, ale kiedy przychodzą trudności i braknie mi oliwy, to moja lampa gaśnie i moje serce zamyka się na to, co mówi do mnie Pan.
Lampy są wyznaniem naszej wiary. Aby otrzymać olej, trzeba wcześniej zgnieść oliwki, a bez oliwy lampa nie potrafi świecić. Trudności i problemy zawsze będą towarzyszyć w moim życiu, w naszym życiu. Każdego dnia chcieć zgnieść lenistwo pokusy, słabości, żeby nigdy nie zabrakło tej oliwy. Tą oliwą jest wiara i miłość do Boga. Bez wiary nasza lampa gaśnie i w sercu rodzi się pustka, która zamyka nasze serca na działanie Boże. A wtedy nie dziwmy się, że drzwi do bram nieba są zamknięte i że możemy usłyszeć: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Ta przypowieść to wezwanie, abyśmy się poważnie zastanowili, co rzeczywiście jest ważne w życiu, a nie co nam się wydaje, że jest ważne. Albo będziemy gotowi, albo nie. Innego wyjścia nie ma.